Wychodzimy z zarośli w sposób szczwany niczym lisy. No dlatego, że będzie teraz pogadanka, pogawędka na temat lisa pustyni. Generała Erwina Rommla, żołnierza jeszcze pierwszowojennego, bo facet urodził się 15 listopada 1891 roku. Później, w czasie II wojny światowej, zaczął swoją legendę budować we Francji. Zresztą tam po raz pierwszy zastosował znany trik z obniżaniem 88, żeby trafiać w czołgi. Przypisuje się to jego działaniu w Afryce Północnej, ale więcej dowodów jest na to, że było to nieco wcześniejsze. To właśnie ta pomysłowość, te wszystkie triki, które stosował, zapewniły mu sporą reputację i jego legenda rozbłysła, kiedy w beznadziejnej sytuacji dla Włochów w Afryce Północnej został wysłany z zalążkami tego, co później określano jako Afrika Korps, na pomoc Włochom. Był to po prostu korpus ekspedycyjny. Wojska wysłane sojusznikom, którzy naprawdę byli w ciężkich opałach i nijak sobie nie potrafili poradzić, mimo wielokrotnej przewagi liczebnej z wojskami aliantów w Afryce. Bardzo szybko generał Rommel zyskał reputację i budził strach wśród żołnierzy przeciwnika. Czy na pewno tak słusznie, Myszo?
Znaczy poniekąd tak, dlatego że jednak był naprawdę zdolnym dowódcą polowym, który świetnie radził sobie w sytuacjach, które no często mogłyby się wydawać nawet beznadziejne, ale możemy użyć takiego dosyć nowoczesnego słowa w odniesieniu do niego. Dość szybko stał się również swego rodzaju celebrytą, dlatego że Właśnie ta jego błyskotliwość, kilka pierwszych akcji sprawiły, że, co zaczęło się oczywiście już we Francji, sprawiły, że został jego wizerunek, no był przy tym człowiekiem dobrze się ubierającym, słusznej postury, o, jak to wtedy mawiano, zdrowych aryjskich rysach twarzy, więc jego wizerunek był wykorzystywany przez propagandę jako przykład niemieckiego dowódcy, żołnierza, który odnosi same sukcesy, którego nie mają się żadne porażki, który potrafi poradzić sobie ze wszystkim. Efektem tego było to, że z czasem w czasie kampanii afrykańskiej Rommel coraz rzadziej bywał w swoim sztabie, coraz rzadziej bywał wśród żołnierzy, coraz rzadziej tak naprawdę dowodził, a coraz częściej bywał w Berlinie, bywał na bankietach, występował w kronikach filmowych, filmach propagandowych i tak dalej. No, co przekładało się też...
Jedna uwaga, najpoważniejsza nieobecność akurat nie była z gwiazdorzenia, tylko pojechał się leczyć do szpitala.
Tak, owszem, no, co nie zmienia faktu, że w tym momencie, tak naprawdę od pewnego momentu, nie tyle on dowodził Afrika Korps jego działaniami, takimi na poziomie właśnie tutaj taktycznym przede wszystkim, a po prostu dowódcy, którzy dowodzili poszczególnymi brygadami pancernymi, plus oczywiście jego zastępcy. Rommel w tym czasie, tak jak mówiłem, bawił na bankietach i po prostu służył w tym momencie niemieckiej machinie propagandowej. To jest też ciekawa sprawa, bo podobny przypadek był na froncie wschodnim, jego odpowiednikiem był tam baron Strachwitz. I to jest ciekawa rzecz, bo jego w taki sposób nie eksploatowano właśnie. No, zresztą właśnie to jest rzecz, tutaj wybiegniemy trochę do przodu, ale właśnie front wschodni między innymi, tam nacisk został położony właśnie na walkę, był dużo jednak trudniejszy, tak jeżeli chodzi o sam wysiłek wojenny, od tego afrykańskiego i to zresztą też doprowadziło do problemów Afrika Korps, bo większość zaopatrzenia, no Hitler po prostu zwrócił swoje oczy na wschód i no Afryka przestała go interesować, to znaczy no była już kwestią zupełnie drugą lub nawet trzeciorzędną w jego planach. No i niestety to też doprowadziło do pewnego załamania, ale co tam dalej z Rommlem?
Przede wszystkim od początku miał problemy z zaopatrzeniem, dlatego że jego gwiazdorska kariera zwróciła na niego za bardzo spojrzenie jego przełożonego w armii niemieckiej, czyli Kesselringa. I Kesselring po prostu powiedział prosto, jeżeli chcesz, Erwin, jakieś zaopatrzenia, to ty jesteś korpus ekspedycyjny, weź tam od Włochów. Wszyscy wtedy wiedzieli doskonale, że Włosi już nie dają rady sobie z doprowadzeniem zaopatrzenia dla swoich żołnierzy. Ale tak, jesteś tam, my tutaj nie możemy ci nic wysłać, tutaj przygotowujemy Barbarossę, tutaj wszystko, to nie da się. No i skończyło się tak, że Afrika Korps Po prostu z braku zaopatrzenia nie była w stanie docisnąć aliantów tam, gdzie udało się zrobić poważne wyłomy i nie byli w stanie tak naprawdę skapitalizować swojego sukcesu. I może dla Afrika Korps, jakie dzisiaj znamy, jest to największy dar od losu i od Kesselringa, jaki mogli otrzymać. Dlatego, że częścią legendy Afrika Korps jest to, że jest to jednostka nieskalana. Jednostka, która zachowywała się zgodnie z najwyższym etosem żołnierza, nie dopuszczała się rzezi, nie dopuszczała się pacyfikacji, grali fair. Problem polega na tym, że istnieją dokumenty, które mówią o tym, że to się miało zmienić. Po zajęciu Egiptu, po przedostaniu się również do Palestyny, miała tam zostać rozwiązana w sposób tradycyjnie nazistowski cała kwestia żydowska. I Afrika Korps byłoby tam na miejscu i nadzorowałoby tą całą operację i całą legendę, którą znamy, szlak by trafił, prawda?
Dokładnie. No tutaj możemy jeszcze na koniec wspomnieć o tym, co dalej się działo z Rommlem, bo oczywiście Afrika Korps został rozformowany, Rommel już wcześniej odwołany.
Wcześniej Afrika Korps w ogóle zmieniło się na Panzergruppe Afrika.
Tak.
Afrika Korps zostało tylko częścią, a później nawet było to Panzerarmee.
Tak. No ale w każdym razie Rommel został odwołany i zajął się dużo ważniejszą też sprawą z punktu widzenia Hitlera i OKW, czyli przygotowywaniem do obrony wybrzeża francuskiego.
Armee to się mówi.
Oczywiście głównie w miejscach, w których, jak przewidywano, nastąpi lądowanie aliantów, które akurat w tych miejscach nie nastąpiło. <clears throat> Ale to rzeczywiście inna historia. No a jak się skończyła kariera Rommla? Otóż Rommel zaangażował się w spisek przeciwko życiu wielkiego wodza,
Którego był przyjacielem.
którego był przyjacielem, dokładnie. No, decyzje Hitlera pod koniec wojny zaczęły być już tak absurdalne i tak dziwne i tak szaleńcze niekiedy, że no po prostu duża część oficerów, to nie był zresztą pojedynczy, to nie był jeden, jedyny przypadek próby dokonania zamachu na Hitlera, ich było przynajmniej kilka, jeśli nawet nie kilkanaście. Jeżeli mówicie tutaj o tych, które próbowano uskutecznić w jakikolwiek sposób, a nie jedynie teoretyzujemy. Kiedy sprawa wyszła na jaw, Rommel dostał po prostu od Hitlera bardzo prostą propozycję nie do odrzucenia. Mógł zostać, no po prostu mógł mieć sprawę sądową, prawda? Prawdopodobnie sprawę, znaczy, na której zapadłby wyrok śmierci.
Pokazową.
Pokazówkę oczywiście.
Cała rodzina idzie od razu.
Co oczywiście wiązałoby się z represjami wobec rodziny. Ewentualnie mógł wybrać wyjście honorowe, no czyli popełnić samobójstwo. Rommel zdecydował się na to ostatnie, został na koszt państwa pochowany z wszystkimi honorami. No oczywiście w świat poszła informacja na temat tego, iż w wyniku obrażeń, które nastąpiły podczas jednego z bombardowań na wybrzeżu właśnie francuskim, W tym momencie <clears throat> zmarł w szpitalu. No i tak się skończyła kariera Rommla. A tutaj teraz na koniec jeszcze ciekawostka dotycząca gry. Dlatego, że tam w grze Rommla...
W tej grze Rommla niet.
No właśnie.
Jest z pewnych powodów, ale zresztą sami się dowiecie grając, myślę, zdecydowałem się na małą woltę historyczną. Zresztą twórcy Sniper Elite są tacy troszeczkę przekorni, jeżeli chodzi o podejście do historii. Niby się trzymają wielu faktów, ale coś tam zawsze napsocą, jakiegoś swojego autorskiego, nie wiem, autorskiej przyprawy dorzucą. I nie spotkacie Erwina Rommla, za to spotkacie kogoś jakoś tak bardzo zdumiewająco wręcz do niego podobnego. Tak więc ja widzę, że już powoli robi się coraz lepsza pogoda i możemy wyjść z pod palm. Idziemy na pustynię. Chodzenie po piaszczystej pustyni nie należy do rzeczy prostych. Piasek od wzajemnego tarcia ziarenek ma konsystencję bardziej zbliżoną do mąki niż do tego, co znacie z plaży. Poruszając się spokojnie, czyli nie powodując większego nacisku, można iść jak po utwardzonej powierzchni. Bieg jednak powoduje, że zapadamy się i każdy krok kosztuje więcej energii. Zdecydowanie odradzamy, bo wydatek energetyczny to automatyczne zwiększenie zapotrzebowania na wodę. Nie rozumiejąc natury i przy okazji gramatury pustynnego piasku łatwo popełnić kuriozalne błędy. Być może kiedyś w literaturze napotkaliście frazę zsunął się z grzbietu wydmy. Sprawdziliśmy, czy to wykonalne. Piasek osuwa się pod całym ciałem i tworzy po kilku chwilach blokadę hamującą ruch. Tak więc wydmy można się jedynie stoczyć, ryzykując tym większą dezorientację, im dłuższą drogę w ten sposób pokonaliśmy. Niezłe zawroty głowy.